Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj unboxing kolejnej paczki z militaria kropka p l. Pomogłem sobie wcześniej nożem. I mamy taką oto torbę, rękawiczki Mechaniksa. Jest to kolejna para, tym razem rozmiar większy, gdyż poprzednie okazały się delikatnie za małe. I nasze danie główne dzisiaj. Całkiem sporo tej folii bąbelkowej. I w końcu ukazuje się nam Ka-Bar w całej okazałości.